Witam Cię serdecznie w kolejnym filmiku paznokciowym. Tym razem będzie, jakby to nazwać, nie korekta, nie odnowa, ale takie szybkie odświeżenie Baby Boomera, którego mogłaś albo mogłeś zobaczyć w filmiku z okazji siedemdziesięciu tysięcy subów. Dosyć gadania, Krysztyn, dajesz intro i lecimy. Kochani, kochane, kochani, moi drodzy, moi mili. Tutaj na tym paznokciu jest odrost. Ten paznokieć ma dwa tygodnie, a odrost jest prawie niewidoczny. Tak powiem wam szczerze, że liczyłam, że będzie bardziej spektakularny ten odrost, no ale jest jaki jest. Widać, że kawałek tutaj się paznokcia nie świeci. Chcę to zlikwidować. Chcę zrobić tak, aby ten paznokieć wyglądał na świeżuteńki. Z budową nic nie będę robiła, bo apek jest w prawidłowym miejscu, więc to nie musi być taka korekta od nowa z dożelowywaniem, dobudowywaniem paznokcia, tylko po prostu odświeżymy ten paznokieć. A co zrobić, żeby tutaj nie było widocznego przejścia kolorów? Zaraz się tego dowiesz, bo wiadomo, że paznokieć jest innego koloru niż ta baza, której tu użyłam, ale moja prawa ręka też powinna iść do... No, tu już na takim odroście zapomnij, że to wykonasz, ponieważ cała budowa już jest po prostu przesunięta niesamowicie. Na tym też tego nie wykonasz, bo po prostu Edyta wygryzła. No musi być po prostu ledwie widoczny odrost. Więc zaczynamy od oczywiście safety first. Zakładanie rękawiczek. Przemysław, co tak milczysz?
Walczę, Edyta.
A, pasek by ci się przydał, spodnie ci spadają. Wytnę sobie kciuka, w sensie w rękawiczce, tak, bo tego kciuka będę robić. Kurde. So, za każdym razem sobie obiecuję, że podmienię te tępe nożyczki i zawsze zapomnę.
One są tępe. <laughs> Wiesz, gdzie moje skojarzenia?
Z, z różnych względów tępe są.
Wiesz, gdzie moje, sko- moje skojarzenia pobrnęły?
Że głupie.
No, kapitan Bomba mówił tępy <laughs> gwint.
Nie wiem, nie, nie znam tego.
Nie wiesz?
Trochę dezynfekcji, nie wiem, czy w ogóle jest sens.
Kto wie?
<laughs> No dobra, niech jest. <laughs> No niech jest.
O, prawie się popłakałem.
No już tam łaska widzę, w twym oku się świeci ze śmiechu.
No, tak byś mogła powiedzieć. <laughs> Do, do nożyczek.
Jak? Muszę poczekać, aż wyschną, a w międzyczasie poszukam frezu, bo najpierw, no możemy w dwojaki sposób to zrobić. Ja chyba sobie najpierw trochę zdejmę tej masy z góry, łysym, tak, bo nie chcę w ogóle, nie chcę w ogóle zmieniać tej budowy. To ma być bez piłowania, szybka
Jezus, czuję się, jakbym słuchał jakiegoś boba budowniczego.
na szkoleniu.
Nie chcę zdejmować budowy. Zdejmę budowę, ja nie rozumiem.
No, bo to nie jest szkolenie, dlatego nie zrozumiesz. Czekaj, bo wzięłam sobie wszystkie frezy i teraz muszę szukać.
Aha.
Więc możesz to zrobić równie dobrze bloczkiem polerskim, pilnikiem, ale moim zdaniem precyzyjniej i o wiele, o wiele precyzyjniej i szybciej jest to zrobić po prostu mandrelem z opaską ścierną.
A to też ułatwienie podobno, tak czy nie?
No ułatwienie, uszyb, uszybcie, uszybce, uszybcenie, przyspieszenie pracy.
Co?
To, to o, niesamowite. Dobrze. Ustawiłam sobie obroty na sześć tysięcy, wystarczy i chcę tylko po prostu zdjąć połysk.
Przepraszam, przepraszam. Czarna koszulka, czysty stół, brak pochłaniacza.
Mm, I czarne kamery. To niedobrze wróży, wszystko będzie w pyle.
Panie, pani, panie, pani.
Wiem. No nie mamy tutaj.
Sprzęt za siedemset tysięcy, boli mnie to.
No dobra. To przynieś tam jakiegoś... Albo nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć pochłaniaczy tam widzę i żaden się raczej nie nadaje.
Dobra, zrób to delikatnie, proszę cię. Dobrze. To!
Dobra, jest ok. Teraz, jeżeli masz ochotę, to możesz sobie poprawić trochę kształt w tym momencie, ale nie za bardzo. Tutaj na pewno nie jest dobre skracanie, ponieważ będziesz musiała całą budowę robić. Jeżeli skrócimy, to będzie strasznie gruby paznokieć na czubku, więc tutaj trzeba będzie całą, cały wolny brzeg skracać, potem się apeks trochę... Dobra, nieważne, bez skracania. Tylko poprawiamy gdzieniegdzie kształt. Dobrze, wypiłowałam kształt. Teraz możesz sobie jeszcze wyrównać lekko całą powierzchnię bloczkiem, żeby się gładziej rozkładał nam kolor. Ok. A, jeszcze skórki, bo ja ich prawie nie mam, więc coś tam pomiziamy. Może wariatem.
Prawie nie mam, czyli co, nie rosną ci, czy co?
No jakoś tak, nie wiem, no.
Jadłeś jakieś tabletki na to, żeby ci nie rosły skórki? Ej, czujesz, jakby tak takie były?
A czasami jest tak, że wyglądają jakby nie było, a tu nagle zaczynasz frezować i sypie się jak...
Nie mam porównania. Sypie się.
Jak wygrana na przykład w Totolotka.
O, o. Nie, nie, jak wygrana w tego. No, yy, jednorękiego bandy, bandytę.
Kogo? Aha!
Nie, one tak lecą aż. A może.
Takie maszyny na stacjach albo gdzieś tam w lokalach, barach, pubach. Mm, ten dźwięk pieniądza. Czuję pieniądz.
<laughs> Czujesz pieniądz? <laughs> Dobra, wziąłem na wszelki wypadek jeszcze młodego. Nie wiem, czy tam gdzieś czegoś nie będę chciała poprawić sobie. Okej, na ile? cztery tysiące. I lecimy. Są też takie szczelinki, do których nie umiem się wariatem dostać, więc wezmę młodego. A wiecie, że jestem taka czasami aż przesadnie dokładna. Dobra, dziewięć tysięcy i tutaj ten boczek cały wyfrezuję. O, tak jest. To jest to. Proszę Państwa, o Jezus. Dobra. Młody odchodzi na bok, a teraz jeszcze troszeczkę łysym z opaską ścierną porobimy skórki, których no nie ma falbanki za dużej, ale co nieco gdzieś tam jest, może się jeszcze pojawi. trzy tysiące obrotów i zobaczymy. Jest, pojawiła się, jest, proszę Państwa. No i czyściutko.
To jest trochę tak jak tutaj na Fuercie, jak są te wiewiórki. Wchodzą w skałę. Niby ich nie widać, a za chwilę się pojawia.
Ta, no.
Albo jak glizdy, dżownice z ziemi wychodzą, nie? Niby nie widać, a potem wychodzi skądś, nie wiadomo skąd.
Nie wiem, ja ostatnio mi z kalafiora wyszła, też nie wiedziałam, gdzie była wcześniej.
Dżownica?
No, taka zielona, duża, taka masna.
Zielona? A są inne? Co zrobiłaś?
No, przez okno ją.
Co?
<laughs> Odtłuszczę sobie.
Ale wyrzuciłaś, czy położyłaś na parapet?
Położyłam na parapet. Potem znikła, więc poradziła sobie.
Wyrzuciłaś ją z domu.
No, nie mam cleanera niestety, dlatego użyłam acetonu. A, i tu widzę jakieś takie delikatne przejście na łączeniu.
Co widzisz?
Tu, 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 tu. Zaraz się tego pozbędziemy. O.
O, teraz.
Czyli trochę trzeba popracować, żeby sobie tak to zrobić. To nie jest takie hop-siup.
No, ale wiesz, Przemek, ja tutaj do kamer to się tak bardziej staram niż normalnie.
Aha.
Ok, jak to już jest odtłuszczone, to jeszcze dodatkowo możemy odtłuścić jeszcze raz dehydratorem.
Czy to nie jest przesada już, Edyta?
Ja wolę dmuchać na zimne. To jest taki mój rytuał. Dehydrator, primer, baza. Chociaż teraz nie będę bazy używać, bo tam jest chyba z milimetr paznokcia, więc dajcie spokój.
Co to jest?
To jest primer, Przemysławie.
Primer.
Tak, to jest coś, co zwiększa przyczepność, dzięki temu lepiej się trzyma produkt. I teraz uwaga.
To, mo- to mogę sobie posmarować buty, żeby się bardziej przyczepiły ziemi, jak sobie chodzę? Bo czasami się ślizgam po kafelkach tutaj na fuercie.
Jak chcesz, to sobie wsmaruj. Oj, oj, oj. I teraz użyję hybrydy. Od razu, bo tutaj naprawdę jest bardzo mało paznokcia, więc po prostu od razu nam pomaluję. Daruję sobie bazę, chociaż można to zrobić, tak? Pomalować bezbarwną bazą. Dopiero potem tą hybrydą, ale ja zrobię, ja chcę na szybko, tak? Poza tym za niedługo będę te paznokcie sobie robiła na nowo, więc chcę na szybko, od razu daję kolor hybrydowy, wybiórcza, no.
To ty tak jesteś wybiórcza, Edyta. Bo w przypadku przygotowania płytki, ale w przypadku przygotowania płytki to chciałaś sobie tam pobawić się, ale jak już kolor, to szybko.
Klientce bym dała bazę. No tak. Wy, wy, trzeba sobie wybrać ścieżkę.
Nie rozumiem. Kobiety są dziwne.
I ten kolor jest mleczno-biały. I jest dość sporo transparentny, ale nie na tyle, żeby fajnie nam tutaj ten odrost zakamuflować.
Raz tak chcą, raz tak chcą, tak chcą. Ja tego trochę nie rozumiem. Ale po co mi to rozumieć?
No po co ci to rozumieć, jak ty nie robisz paznokci?
Warto kochać tylko, nie?
No tak.
I akceptować.
Okej, dobrze, boczki. Kurde, widać, że go ucięłam nożem, nie? Jest takie nierówne są krawędzie dolne. Ale jakbym nie, jakbym nie powiedziała, to pewnie by się nikt nie kapnął.
Ja stąd widziałem, Edyta.
I teraz troszeczkę, zobacz, taką kropelkę biorę. No może za duża. I troszeczkę sobie tutaj chcę dodać tego produktu, żeby ten kolor znikł mojej płytki naturalnej. O, i wyrównamy.
Co ty gadasz? Takie proste?
No, takie proste.
No to tak, kiedy to tak... Kiedy to znajdzie zastosowanie?
No jak na przykład klientka chce na szybko odświeżyć sobie paznokcie.
A, czyli na przykład mamy tak, że sytuacja, że przychodzi do ciebie klientka, po dwóch tygodniach wraca, nie ma czasu na to, żeby zrobić szybko paznokcie, bo jutro idzie na imprezę i potrzebuje szybkiego odświeżenia.
No na przykład.
Aha. Takie, jakby to nazwać tę, tę usługę?
Szybkie odświeżenie.
Takie szybkie odświeżenie. Macie taką usługę w salonie? Ciekaw jestem. Napiszcie w komentarzu.
Dobra, chyba jeszcze jedną warstwę dam, bo trochę za grubo da-, nałożyłam i widać e, takie plamy.
Dobrze.
Ja znam, znam kogoś, kto likwiduje plamę.
Jeszcze jedną cienką warstwę to położę. W kamerze tego nie widać. mister mister Muscle? Nie. Kto likwiduje plamy?
Wizir.
O.
Byś miała idealną biel.
Ej, nie włączyłam czasu. Zagadałeś mnie i nie włączyłam czasu.
Easy peasy. O, Edyta, ja widzę, że tu masz koszulkę dla mnie ubraną.
To jest...
Easy peasy, lemon squeezy.
Bo to odświeżenie jest takie easy. Easy, easy peasy.
Aha.
Dobra, cienko, ultra cienko drugą. W sumie spoziomował się, ale niech jest. Druga warstwa. Lepiej to się robi, jak do Baby Boomera nie użyjemy bazy. Czyli tutaj będzie po prostu kolor płytki. Nie trzeba będzie niczego tuszować. Tak.
Tuszować?
Ja tutaj muszę tę, tę bazę zatuszować.
Ale nie tuszem.
No właśnie nie.
Mm, to ci magia. Tuszowanie bez tuszu.
Dobra. trzydzieści sekund i w międzyczasie szykujemy sobie tutaj top. No wipe, żeby było jeszcze szybciej. <gasps> Oliwki nie wziąłam.
Ja mam w Krauzie w domu, w mieszkaniu.
Ale takiej oliwki w słoiczku.
Ach, do paznokci.
Małym. Tak.
Myślałem, że głodna jesteś.
Ale no, opędzlowałabym takie oliwki. Zielone.
Kurde, ja was trzy też bym tak opędzlował.
Mm. Zgasło. Nabłyszczamy i do domu. Poważnie. W sensie pożegnam się jeszcze z wami i cisnę do domu.
Tak się zastanawiam, jak tak ciśniesz do domu, to co ciśniesz? Ty powietrze ciśniesz do domu, czy co?
Tak się mówi. Wiesz, Przemek?
Tak się mówi?
Tak się mówi. Cisnąć do domu. Ale nie wiem, czy to nie jest czasem śląskie. Tak też może być, nie? Dużo mam takich słów śląskich, że czasem człowiek nie jest pewien. Czy polskie, czy śląskie, czy ci zrozumieją, czy ci nie zrozumieją. No dobrze.
Jakoś tak gadają, że mądry nic nie powie, a głupi się nie kapnie.
Gotowy paznokieć, świecący, błyszczący. Teraz tylko oliweczka. Moja private. Gdy to robisz klientce, to oczywiście najpierw na wacik, dopiero potem na paznokieć. No i jest gotowe!
I co? I gotowe? No nie wierzę.
Świeżutki paznokieć. No i takie korekty można sobie robić pod warunkiem, korekty, no odświeżenia, pod warunkiem, że faktycznie ten kolor, no chyba, że też można, na przykład czerwone paznokcie też można dojechać czerwonym kolorem, tylko tu pod warunkiem, że ten uskok pomiędzy paznokciem a żelem nie jest za duży.
Korekty?
Mam nadzieję, że Ci się podobała taka szybka, takie szybkie odświeżenie paznokcia. To jest ten sam, no to proszę, to jest ten sam paznokieć, który był na siedemdziesiąt, na siedemdziesiąt tysięcy subów, czyli miał równe dwa tygodnie, może z paroma dniami, bo to jest dwa tygodnie temu, nie?
A pokaż jeszcze, jak to wygląda, Edyta, z bliska.
Jakoś tak wleciał filmik koło dwudziestego drugiego grudnia, a ten filmik wleci, dzisiaj nagrywamy, czyli jutro, czyli siódmego.
Kurczę, nie wiem, Edyta. W poniedziałek nagrywamy, czyli wczoraj nagrywaliśmy, czyli dzisiaj wlatuje. A jak ktoś ogląda w środę, to nagrywaliśmy dwa dni wcześniej, czyli we wtorek wlatuje. A jak ktoś ogląda w czwartek, to nagrywaliśmy trzy dni wcześniej, czyli wtorek wlatuje.
Tak. A jak ktoś ogląda za pół roku, to patrzcie po datach. W każdym razie ja się z wami żegnam. Bardzo dziękuję za poświęcony mi czas. Mam nadzieję, że się podobało. Mi się mega podobało. Mam nowy paznokieć świeżutki. A z tobą się żeg- dziesiąty raz żegnam i do zobaczenia w innych filmikach. Pa, pa.
Ciao!